Gości, organizatorów, a także gospodarzy. Pozwolę sobie teraz przejść do treści listu od ministra rolnictwa i rozwoju wsi Stefana Krajewskiego. Drodzy rolnicy, szanowni goście uroczystości dożynkowych. Dożynkowe święto jest zwieńczeniem wielomiesięcznego trudu rolników, którzy mimo wielu przeciwności, od kaprysów pogody po wyzwania współczesnego rynku, nie szczędzili sił, by zapewnić nam chleb powszedni.
Czcigodny księże proboszczu, szanowni państwo, drodzy rolnicy i mieszkańcy Lelisa. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na organizowane w Lelisie dożynki regionalne na Kurpiach. Oddaję dziś hołd spracowanym rękom polskiego rolnika, tym rękom, które w trudnej, ciężkiej ziemi wydobywały chleb dla kraju, a w chwilach zagrożenia były gotowe tej ziemi strzec i bronić.
Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, ja kilka słów od siebie dodam. Tak jak wspomniał Pan Wójt, od urodzenia jestem związany z tą gminą, także zawsze jak tu przyjeżdżam, serce mocno mi bije. Jestem dumny z tej gminy, dumny z władz samorządowych, pana wójta, radnych, sołtysów. To, co powiedział pan wójt, dożynki to też stanowienie takiej jedności. W gminie Lelis od wielu, wielu lat panuje ta jedność. Powoduje to, że gmina bardzo dobrze się rozwija. Władze samorządowe realizują szereg inwestycji, które służą również rolnikom. Wspomnę chociażby czy drogi dojazdowe do gruntów rolnych, budowę wodociągów, kanalizacji. Szanowni Państwo, dożynki to przede wszystkim święto plonów, dlatego też pamiętajmy na co dzień o trudnej pracy rolników. Ich praca to nie jest praca na etat. Oni pracują od świtu do nocy w pocie czoła.
Dożynki to nie tylko okazja do wspólnego dziękczynienia, ale także do budowania więzi, wzajemnej życzliwości i.
Wdzięcznością spotykamy się tutaj dzisiaj przy takim wspaniałym święcie plonów w gminie Lelis na Kurpiach. I to jest warte podkreślenia, ponieważ dzisiejsza uroczystość to nie tylko dziękczynienie za pracę rolników, nie tylko święto plonów, ale także święto naszej kultury kurpiowskiej.
Szanowni Państwo, drodzy gospodarze, panie wójcie, a przede wszystkim drodzy rolnicy. Spotykamy się dzisiaj, żeby wyrazić Wam wdzięczność za to, za trud ciężkiej pracy. To dzięki Wam mamy chleb na stole, dzięki Wam mamy co jeść. Ale dożynki w Lelisie, dożynki na Kurpiach mają wymiar szczególny. Właśnie dlatego, że okraszone są solidną dawką folkloru kurpiowskiego, który wszyscy bardzo cenimy. Dlatego też z wielką przyjemnością przyjąłem zaproszenie na dzisiejsze uroczystości dożynkowe. Dziękujemy jeszcze raz rolnikom. Spotykamy się również po to, żeby bawić się właśnie przy muzyce, przy folklorze kurpiowskim. Dlatego też życzę wszystkim miłej zabawy, niezapomnianych wrażeń i jeszcze raz dziękuję za zaproszenie.
Rolnicy, dostojni gospodarze i gospodynie, panie wójcie, czcigodne duchowieństwo, władze samorządowe, drodzy mieszkańcy gminy Lelis, szanowni goście. To dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę dziś jako kierownik placówki terenowej K R U S w Ostrołęce uczestniczyć w dożynkach regionalnych na Kurpiach w Lelisie. Dzisiejsze święto to czas wdzięczności i refleksji nad trudem rolnika, nad owocami ziemi i pracy rąk ludzkich. Święty Jan Paweł drugi przypominał: oddaję hołd rolnikom,
Panie Wójcie, dziękuję za zaproszenie. Gratuluję organizacji. Szanowni Państwo, mam zaszczyt reprezentować Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, instytucję, która wspiera polską wieś i polskich rolników. Pozwólcie Państwo, iż w imieniu Pana Prezesa Wojciecha Legawca odczytam list skierowany do rolników. Drodzy rolnicy, z okazji Święta Plonów proszę przyjąć moje wyrazy szacunku, uznania za Wasz codzienny trud oraz troskę, by na naszych stołach nie zabrakło chleba.
Współpracownikami serdecznie pozdrowić wszystkich mieszkańców gminy Lelis, zaproszonych gości oraz podziękować za możliwość dzisiejsze, dzisiejszego świętowania. Dożynki są bez wątpienia świętem radości i wdzięczności. Spotykamy się, cieszymy się swoją obecnością, uświadamy, uświadamiamy sobie, jak wiele dobra nas otacza. Szczególne słowa wdzięczności kierujemy dziś do polskich rolników i do tych wszystkich, którzy swoje losy zawodowe i osobiste złączyli z polską wsią. Szanowni Państwo, praca rolnika nie zaczyna się o godzinie ósmej rano, nie kończy się o godzinie szesnastej. Praca rolnika nie zaczyna się w poniedziałek i nie kończy się w piątek, tak jak wielu z nas. Praca rolnika zaczyna się o świcie i kończy się o zmroku. Praca rolnika zaczyna się w poniedziałek, a kończy się w niedzielę.
Szanowni starostowie dożynkowi, państwo parlamentarzyści, panie starosto, zacni i wspaniali goście, którzy odwiedzacie dożynki na Kurpiach. Bardzo się cieszę, że dane mi to jest dzisiaj być z państwem. Cieszę się, że mogę tu przemawiać jako mieszkaniec gminy Lelis. Dożynki na Kurpiach to uroczystość i wydarzenie, które rokrocznie gromadzi koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia, mieszkańców gminy, ale przede wszystkim rolników, po to, żeby złożyć dziękczynienie za plony, za owoce całorocznej pracy. Dziękczynienie, szanowni państwo, jest tu słowo, słowem kluczem. Ksiądz proboszcz Kotowski w słowie e, przed mszą świętą powiedział takie zdanie, że pola i miejsca chowu zwierząt gospodarskich to nie jest produkcja. To jest to miejsce, gdzie spotykamy się z obrodzeniem. I takie obrodzenie potrzebuje dziękczynienia.
Spotykamy się dziś, aby świętować dożynki piękne, głęboko zakorzenione w naszej kulturze święto. To dzień wdzięczności, wdzięczności wobec rolników i wszystkich, którzy żyją blisko ziemi.
Którzy pracują w rytmie natury, w ciszy i trudzie, z cierpliwością, której dziś świat często zapomina.